Johann Wolfgang von Goethe, znany siedemnastowieczny niemiecki pisarz, poeta i myśliciel, wypowiedział refleksję, która głęboko rezonuje do dziś. Nie ma nikogo bardziej beznadziejnie zniewolonego niż ci, którzy fałszywie wierzą, że są wolni. Chociaż słowa te zostały napisane prawie dwa wieki temu, ich znaczenie wydaje się być jeszcze większe we współczesnym kontekście. Żyjemy w czasach, w których wolność jest często ogłaszana jako podstawowe i niezbywalne prawo, zwłaszcza w społeczeństwach zachodnich. Konieczne jest jednak zastanowienie się, czy ta wolność jest prawdziwa, czy też jesteśmy w subtelny i podstępny sposób uwięzieni we współczesnych formach niewolnictwa, które maskują jej prawdziwą naturę. Powszechne postrzeganie tyranii jest często kojarzone z jawnymi reżimami autorytarnymi, w których ucisk jest widoczny i namacalny. Scenariusze takie jak te opisane przez George'a Orwella w jego dystopijnym klasyku tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery malują obraz totalitarnej kontroli, ciągłego nadzoru i brutalnego tłumienia sprzeciwu. W tym kontekście wolność jest miażdżona w tak oczywisty sposób, że opór staje się naturalną reakcją tych, którzy tęsknią za autonomią. Rzeczywistość może być jednak bardziej złożona i wieloaspektowa. Współczesna tyrania może nie przejawiać się poprzez oczywiste metody przymusu, ale raczej poprzez subtelne mechanizmy, które skłaniają jednostki do przekonania, że są wolne, podczas gdy ich umysły i zachowanie są starannie kształtowane i kontrolowane. Aldous Huxley w swojej powieści Nowy wspaniały świat oferuje alternatywną perspektywę na to, jak ucisk może być ustanowiony nie siłą, ale poprzez warunkowanie i zaspokajanie zmysłów. Opublikowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku książka przedstawia futurystyczne społeczeństwo, w którym postęp technologiczny i naukowy jest wykorzystywany do utrzymania porządku społecznego poprzez natychmiastowe spełnianie pragnień i tłumienie indywidualności. W tym świecie ludzie są warunkowani od urodzenia, aby zaakceptować swoją rolę w społeczeństwie, a wszelkie formy dyskomfortu lub kwestionowania są szybko neutralizowane przez narkotyki i nieustanną rozrywkę. Wolność w tym kontekście jest starannie wymyśloną iluzją, w której jednostki, choć pozornie zadowolone, są pozbawione prawdziwej autonomii i zdolności krytycznych. Refleksja Huxleya staje się jeszcze bardziej trafna, gdy weźmiemy pod uwagę rolę technologii i mediów we współczesnym społeczeństwie. Żyjemy w epoce obfitości informacji, gdzie dostęp do danych i treści jest praktycznie nieograniczony.
Paradoksalnie, to przeładowanie informacjami może prowadzić do rozproszenia uwagi i powierzchowności, uniemożliwiając głębszą i bardziej krytyczną refleksję nad naszą kondycją i otaczającym nas światem. Na przykład sieci społecznościowe, oferując platformy do wyrażania opinii i nawiązywania kontaktów, mogą również służyć jako narzędzia do manipulacji, kierując zachowaniem i opiniami w niemal niezauważalny sposób. W tym sensie technologia, która powinna być narzędziem emancypacji, może stać się środkiem subtelnej kontroli, kształtując pragnienia, opinie i działania zgodnie z określonymi interesami, które nie zawsze są przejrzyste dla przeciętnego użytkownika. Co więcej, nieustanne poszukiwanie przyjemności i komfortu, szeroko promowane przez przemysł konsumencki, może skutkować formą zbiorowej apatii. Kiedy jednostki są nieustannie bombardowane bodźcami, które obiecują natychmiastową satysfakcję, nie ma zbyt wiele miejsca na kwestionowanie lub rozwój krytycznego sumienia. Ta dynamika tworzy środowisko, w którym konformizm jest normą, a wszelkie odchylenia lub kwestionowanie są zniechęcane nie poprzez bezpośrednie represje, ale poprzez marginalizację lub ośmieszanie. W tym scenariuszu wolność nie jest redefiniowana jako zdolność do autonomicznego myślenia i działania, ale jako wolność wyboru między różnymi produktami lub rozrywkami, wszystkie starannie zaprojektowane w celu utrzymania status quo. Refleksja Goethego zachęca nas zatem do krytycznego zbadania struktur władzy i kontroli w naszym społeczeństwie. Ostrzega nas przed możliwością, że żyjemy w niewidzialnym więzieniu, gdzie kraty składają się z rozpraszaczy, ulotnych przyjemności i subtelnych uwarunkowań, które ograniczają naszą prawdziwą wolność. Rozpoznanie tej rzeczywistości jest pierwszym krokiem w kierunku prawdziwej emancypacji, która wykracza poza pozory i wygodne iluzje, które są nam przedstawiane na co dzień. W dwudziestym wieku psycholog B F Skinner, profesor Harvardu i jeden z najbardziej wpływowych teoretyków ludzkiego zachowania, przeprowadził serię eksperymentów, które pomogły ukształtować nasze zrozumienie tego, w jaki sposób zachowanie może być indukowane, modyfikowane i kontrolowane.
Jego praca nad warunkowaniem operacyjnym wykazała, że poprzez wzmacnianie pewnych zachowań i zniechęcanie do innych możliwe było zaprogramowanie sposobu, w jaki organizm reaguje na środowisko. Odkrycia te, początkowo zastosowane do zwierząt, zostały szybko docenione ze względu na ich społeczne i polityczne implikacje, budząc obawy o potencjał manipulacji na dużą skalę. Eksperymenty Skinnera wykorzystywały urządzenie znane jako skrzynka Skinnera, w której szczury i gołębie były szkolone do wykonywania określonych czynności w zamian za nagrody lub w celu uniknięcia kary. Skinner odkrył, że pozytywne wzmocnienie, dawanie zwierzęciu nagrody, takiej jak jedzenie, gdy wykona pożądane działanie, było znacznie skuteczniejszą metodą modyfikowania zachowania niż kara. Wynikało to z faktu, że pozytywne wzmocnienie tworzyło trwały wzorzec uczenia się, podczas gdy kara często generowała jedynie tymczasowe efekty, często skutkując niepożądanymi zachowaniami alternatywnymi, a nawet oporem i agresją. Koncepcja ta ma głębokie implikacje, gdy stosuje się ją do kontroli ludzkich społeczeństw. Zamiast bezpośrednio tłumić wolność, system może po prostu sprawić, że ludzie będą posłuszni, oferując im komfort i przyjemność w zamian za zgodność. Celem nie jest wyeliminowanie wolności za pomocą widocznych kajdan, ale uczynienie jej przestarzałą do punktu, w którym jednostki nie odczuwają potrzeby korzystania z niej. Było to wielką troską Aldousa Huxleya, który postrzegał postępy w naukach behawioralnych jako skuteczniejszy środek kontroli niż jakakolwiek forma jawnej represji. W swojej książce Brave New World i w późniejszych esejach Huxley wyobrażał sobie przyszłość, w której kontrolujące elity stosowałyby wyrafinowane metody manipulacji, aby zapewnić, że masy pozostaną potulne i zadowolone, unikając jakiegokolwiek pragnienia buntu lub zmiany. Wizja Huxleya kontrastowała z wizją Skinnera w jednym kluczowym aspekcie. Podczas gdy Huxley postrzegał ten scenariusz jako dystopię, świat, w którym istoty ludzkie rozmyłyby swoje człowieczeństwo, Skinner wierzył, że warunkowanie operacyjne można wykorzystać do zbudowania utopijnego społeczeństwa, w którym każda jednostka zachowywałaby się w przewidywalny, funkcjonalny i szczęśliwy sposób. Ta rozbieżność opinii rodzi fundamentalne pytanie: czy naprawdę utopią jest życie w społeczeństwie, w którym nasze zachowania są z góry zaprogramowane?
Dla Skinnera indywidualna wolność była przestarzałą koncepcją, a uwarunkowania społeczne postrzegał jako narzędzie służące zbiorowemu dobrobytowi. Huxley twierdził jednak, że ten rodzaj kontroli doprowadziłby do egzystencji pozbawionej autentyczności, w której populacja, zanurzona w powierzchownych przyjemnościach i ciągłym rozpraszaniu uwagi, stałaby się niezdolna do kwestionowania otaczającego ich świata. Ta wizja przyszłości nie jest tak odległa od rzeczywistości. We współczesnym społeczeństwie połączenie nieustannej rozrywki, mediów społecznościowych i łatwej konsumpcji działa w podobny sposób jak pozytywne wzmocnienie opisane przez Skinnera. Zamiast buntu i niezgodności system oferuje nagrody, które sprawiają, że ludność jest zajęta i zadowolona, neutralizując wszelkie pragnienie głębokiego kwestionowania. I nie jest to zjawisko nowe. Władcy i przywódcy w całej historii zawsze rozumieli, że skuteczniej jest rozpraszać i zadowalać ludność, niż tłumić jej pragnienia siłą. Rzymianie na przykład już stosowali tę koncepcję z chlebem i cyrkiem. Podczas gdy plebs otrzymywał darmowe jedzenie i wspaniałe widowiska w Koloseum, troska o politykę i strukturę władzy zeszła na dalszy plan. W dzisiejszym świecie chleb i cyrki zostały przekształcone w nieprzerwany strumień treści zaprojektowanych w celu przyciągnięcia uwagi i stymulowania natychmiastowej przyjemności. Cyfrowa rozrywka, portale społecznościowe, darmowa pornografia, programy reality show i mnogość rozpraszaczy sprawiają, że umysły ludzi pozostają zajęte bez czasu i energii na kwestionowanie własnej kondycji. Pytanie, które zadaje nam Huxley, brzmi zatem, jeśli jesteśmy stale nagradzani za dostosowanie się do systemu, czy nadal możemy powiedzieć, że jesteśmy naprawdę wolni? Kiedy nasza rutyna jest starannie zaprojektowana, aby zadowolić nas w ramach z góry określonego modelu konsumpcji, informacji i zachowań społecznych, czy wybieramy swobodnie, czy po prostu reagujemy na uwarunkowane bodźce? Gdyby Skinner miał rację, idealnym społeczeństwem mogłoby być takie, w którym nikt nie odczuwa potrzeby kwestionowania swojego życia, ponieważ jest już zaprogramowany do znajdowania przyjemności w ramach ustalonych zasad. Gdyby Huxley miał rację, oznaczałoby to, że wymienilibyśmy nasze człowieczeństwo na wygodną formę niewolnictwa, nie zdając sobie sprawy, że odebrano nam coś cennego.
Wraz z postępem technologicznym stale udoskonalane są nowe formy pozytywnego wzmocnienia. Algorytmy badają zachowania milionów ludzi, identyfikują wzorce i uczą się, jak sprawić, by treści były coraz bardziej uzależniające, zapewniając, że pozostaniemy zaangażowani i zależni od tych rozpraszaczy. Każde powiadomienie, każdy nowy sugerowany film, każda spersonalizowana rekomendacja to niewielka dawka pozytywnego wzmocnienia, która utrzymuje naszą uwagę w niewoli. Sam projekt sieci społecznościowych i cyfrowych usług rozrywkowych opiera się na zasadach podobnych do pudełka Skinnera, w którym przyznawane są małe nagrody, aby utrzymać interakcję użytkownika w nieskończoność. Tak więc wielkim dylematem dwudziestego pierwszego wieku nie jest już to, czy jesteśmy obserwowani i represjonowani, jak obawiał się Orwell, ale to, czy jesteśmy uwarunkowani i udomowieni przez system, który uczy nas kochać własną służalczość. Niebezpieczeństwo nie leży w zewnętrznej sile powstrzymującej nas przed działaniem, ale w sposobie, w jaki nasze pragnienia i zachowania są kształtowane bez naszej wiedzy. Gdyby Huxley żył dzisiaj, mógłby wskazać na urządzenia mobilne, niepohamowaną konsumpcję powierzchownych informacji i masowe stosowanie narkotyków i leków przeciwdepresyjnych jako oznaki, że jego przepowiednia się spełniła. W końcu, gdy społeczeństwo znajduje wystarczającą przyjemność w rozpraszaniu uwagi i natychmiastowych wygodach, kto tak naprawdę chce wolności? Aldous Huxley był nie tylko wizjonerskim powieściopisarzem, ale także uważnym badaczem ludzkich zachowań i dynamiki władzy. W Nowym Wspaniałym Świecie opisał społeczeństwo, w którym uległość nie była narzucana brutalną siłą, ale przyjemnością, warunkowaniem i psychologiczną manipulacją. Zamiast represji i strachu, dominacja była gwarantowana poprzez ciągłe rozpraszanie uwagi, przyjemności i bodźce, dzięki czemu ludność była zbyt zadowolona, by kwestionować własną służalczość. Wśród mechanizmów, które sprawiły, że ta forma kontroli była tak skuteczna, był rewolucyjny narkotyk o nazwie soma. Soma była nie tylko narkotykiem, ale narzędziem inżynierii społecznej zaprojektowanym w celu tłumienia negatywnych emocji i zagwarantowania stałego stanu satysfakcji. Narkotyk oferował ludziom schronienie przed rzeczywistością, pozwalając im uciec od emocjonalnego dyskomfortu lub krytycznego myślenia, które mogłoby doprowadzić ich do zakwestionowania porządku społecznego.
W zależności od dawki soma wywoływała euforię, przyjemne halucynacje lub głęboki, pozbawiony snów sen, a wszystko to bez powodowania kaca lub negatywnych skutków ubocznych. W rezultacie obywatele Brave New World nie mieli potrzeby buntować się ani protestować, ponieważ wszelkie poczucie niezadowolenia było natychmiast rozpuszczane przez spożycie substancji, ale soma nie służyła tylko do przynoszenia natychmiastowej przyjemności. Miała również jeszcze bardziej podstępny efekt. Zwiększała sugestywność ludzi. Pod wpływem narkotyku ludzie stawali się bardziej podatni na propagandę i uwarunkowania społeczne, co czyniło ich niezdolnymi do uświadomienia sobie manipulacji, której byli poddawani. To jeszcze bardziej wzmocniło kontrolę rządzących, zapewniając, że system pozostał nienaruszony, bez potrzeby jawnych represji. Huxley nie ograniczył się jednak do somy jako jedynego narzędzia kontroli społecznej. Zbadał także inny fundamentalny filar systemu – rozpad tradycyjnych związków i zachęcanie do rozwiązłości seksualnej jako formy odwrócenia uwagi i kontroli emocjonalnej. Od dzieciństwa uczono obywateli, że każdy należy do każdego. Mantra, która wyeliminowała emocjonalne przywiązanie i zmieniła seks w czysto rekreacyjną aktywność, bez głębokich więzi i znaczących konsekwencji. Monogamia i idea rodziny zostały zniesione, ponieważ postrzegano je jako źródła niestabilności emocjonalnej i konfliktów. W miejsce tych instytucji zachęcano ludzi do szukania różnych partnerów seksualnych i unikania wszelkiego rodzaju romantycznego przywiązania. Polityka ta nie tylko zmniejszyła napięcia emocjonalne, ale także zapewniła, że obywatele byli zawsze zajęci własnymi przyjemnościami i pragnieniami, bez czasu i motywacji do kwestionowania systemu. Podejście to znajduje intrygujące odzwierciedlenie w naszym współczesnym społeczeństwie. Chociaż nie ma wyraźnej siły rządowej promującej rozwiązłość, zachęcanie do natychmiastowej przyjemności, nieustanne poszukiwanie stymulacji i powierzchowności w relacjach międzyludzkich stało się cechą charakterystyczną ery cyfrowej. Nieograniczony dostęp do pornografii, efemeryczność relacji w sieciach społecznościowych i kultura natychmiastowej gratyfikacji stworzyły mentalność, w której przyjemność stała się celem samym w sobie, często kosztem budowania znaczących relacji. Innym centralnym mechanizmem kontroli społecznej w Brave New World była nieustanna rozrywka, mająca na celu przyciągnięcie uwagi mas i uniemożliwienie pojawienia się krytycznego myślenia. Huxley opisał społeczeństwo zalane rozpraszaczami o fascynującej naturze, ciągłym strumieniem powierzchownych bodźców, które utrzymywały populację zanurzoną w ciekawostkach. Obywatele byli nieustannie bombardowani programami, grami i wciągającą rozrywką wizualną, wszystkie starannie zaprojektowane, aby zapewnić, że ich umysły były zawsze zajęte, ale nigdy nie zadawały głębokich lub trudnych pytań. Jeśli przeniesiemy tę wizję do współczesności, zobaczymy przerażająco podobny scenariusz. Rozrywka stała się jedną z głównych sił napędowych gospodarki i współczesnego życia społecznego, a jej dostępność jest większa niż kiedykolwiek. Pojawienie się sieci społecznościowych, platform streamingowych, gier online i niekończących się treści w internecie tworzy środowisko, w którym uwaga ludzi jest stale przykuwana, często bez świadomości, jak bardzo są manipulowani. Projektowanie tych platform opiera się na zaawansowanych zasadach psychologicznych, aby zmaksymalizować czas zaangażowania. Sieci społecznościowe, na przykład, wykorzystują mechanizmy przerywanego wzmocnienia, podobne do tych opisanych w eksperymentach Skinnera, w których małe dawki gratyfikacji, polubienia, powiadomienia, sugerowane filmy sprawiają, że użytkownik wciąż wraca. To nie tylko tworzy uzależniający cykl konsumpcji treści, ale także zmniejsza zdolność ludzi do utrzymywania długotrwałej uwagi i angażowania się w krytyczne myślenie. Ponadto prezentowane treści są starannie filtrowane przez algorytmy, które nadają priorytet temu, co zapewnia użytkownikowi rozrywkę i zaangażowanie emocjonalne, często wykorzystując jego słabości psychologiczne. Tworzy to środowisko, w którym krytyczne myślenie jest tłumione przez nadmiar bodźców, a zdolność do odróżniania istotnych od nieistotnych informacji staje się coraz bardziej ograniczona. Ten proces ciągłego rozpraszania uwagi nie jest przypadkiem. Jest to cecha modelu biznesowego dużych platform cyfrowych. Populacja, która jest nieustannie rozrywana i pochłonięta ulotnymi przyjemnościami, jest populacją mniej skłonną do kwestionowania swojej kondycji, mniej skłonną do poszukiwania zmian strukturalnych i łatwiejszą do manipulowania. Podobnie jak w świecie Huxleya, nie ma potrzeby narzucania cenzury lub bezpośrednich represji, jeśli ludzie są tak zaangażowani w swoje rozrywki, że nie są zainteresowani kwestionowaniem istniejącego porządku. Przecięcie rozrywki, przyjemności i kontroli społecznej rodzi kluczowe pytania o prawdziwą naturę wolności w dzisiejszych czasach. Jeśli ludzie są uwarunkowani do poszukiwania wyłącznie przyjemności i komfortu, bez rozwijania krytycznego myślenia o swojej rzeczywistości, to czy nadal można ich uważać za wolnych? Jeśli mechanizmy kształtujące nasze zachowanie są tak wyrafinowane, że nawet nie zauważamy ich wpływu, to w jakim stopniu nasze wybory są naprawdę naszymi własnymi? Odpowiedź na to pytanie może zadecydować nie tylko o losie społeczeństwa, ale także o losie ludzkości, jaką znamy. Jak ostrzegał Huxley, największym niebezpieczeństwem świata, w którym ludzie są udomowieni przez przyjemność, nie jest oczywisty ucisk, ale nieświadoma akceptacja wygodnej służebności, w której jednostki nawet nie zdają sobie sprawy, że straciły coś cennego. I to jest być może największa pułapka dwudziestego pierwszego wieku. Nie zdawać sobie sprawy z tego, że całkowicie poddając się rozpraszaniu uwagi i powierzchownej rozrywce, możemy rezygnować z jedynej rzeczy, która naprawdę czyni nas ludźmi. Naszej zdolności do krytycznego myślenia, zadawania pytań i poszukiwania znaczenia, które wykracza poza chwilową przyjemność. Podobieństwa między Brave New World a współczesnym światem są niezaprzeczalne. Huxley w swoim eseju Powrót do nowego wspaniałego świata, opublikowanym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, zastanawiał się nad tym, w jaki sposób przyszłe społeczeństwa mogą zostać doprowadzone do dobrowolnego zaakceptowania własnego poddaństwa. Spekulował, że władcy nie musieliby nawet zmuszać swoich obywateli do spożywania substancji, które uczyniłyby ich bardziej posłusznymi i podatnymi na sugestie. Wystarczyłoby je udostępnić, a populacja sama dobrowolnie by je przyjęła. Ta myśl silnie rezonuje z dzisiejszą rzeczywistością. Dziś szacuje się, że jeden na sześciu Amerykanów zażywa jakieś leki psychotropowe, w tym antydepresanty, anksjolityki i stabilizatory nastroju. Ponadto istnieje globalny kryzys opioidów, substancji, które zdewastowały całe społeczności.
W Stanach Zjednoczonych fentanyl i inne syntetyczne narkotyki są odpowiedzialne za alarmującą liczbę śmiertelnych przedawkowań, podkreślając, jak poszukiwanie emocjonalnej ulgi i natychmiastowej przyjemności może stać się niebezpieczną pułapką. Oprócz narkotyków chemicznych istnieją również narkotyki cyfrowe. Sieci społecznościowe zaprojektowane tak, aby jak najdłużej przyciągać uwagę użytkowników, tworzą środowisko, w którym dopamina jest stale stymulowana przez polubienia, powiadomienia i efemeryczne interakcje. Nadmierna konsumpcja pornografii online opiera się na tej samej logice, zapewniając niekończący się strumień natychmiastowej gratyfikacji, który zmienia sposób, w jaki ludzie postrzegają i doświadczają własnych pragnień. Ta kombinacja elementów chemicznych narkotyków, cyfrowego rozpraszania uwagi i warunkowania behawioralnego skutkuje coraz bardziej apatycznym i uległym społeczeństwem. Zamiast walczyć o znaczące zmiany, większość ludzi zadowala się powierzchownymi przyjemnościami. I to jest dokładnie to, czego obawiał się Huxley. Nie świat, w którym ludzie są zmuszani do posłuszeństwa, ale taki, w którym są uwarunkowani, by nie chcieć niczego więcej niż to, co już mają. Wciąż jednak pozostaje fundamentalne pytanie do rozważenia. Czy ten konformizm jest naprawdę naturalny, czy też jest wytworzony? Tym, co odróżnia skuteczny system kontroli od systemu zwykłej administracji społecznej, jest sposób, w jaki manipuluje on ludzkimi pragnieniami. Trudno jest dokładnie określić, czy współczesne rozrywki i przyjemności są po prostu spontaniczną odpowiedzią na zapotrzebowanie konsumentów, czy też są nam celowo narzucane jako narzędzia kontroli. Niezależnie jednak od źródła, rezultat jest ten sam. Rozproszona, pozbawiona motywacji, populacja bez zasobów umysłowych, by oprzeć się własnemu udomowieniu. Wyrażenie daj mi telewizję i hamburgery, ale nie zawracaj mi głowy obowiązkami związanymi z wolnością, dobrze oddaje to zjawisko. Dopóki ludzie wolą wygodę i przyjemność od refleksji i zmian, wolność nie zwycięży. Wręcz przeciwnie, techniki manipulacji społecznej będą coraz bardziej wyrafinowane, skuteczniejsze i bardziej niewidoczne. Nie oznacza to, że powstanie totalitarny reżim narzucający jeden model zachowania, ale raczej świat, w którym ludzkie wybory są starannie ukierunkowane, aby utrzymać równowagę systemu, który czerpie zyski ze zbiorowej bierności.
Jeśli ten trend się utrzyma, możemy zbliżać się do ostatecznego podziału na dwie kategorie istot ludzkich: tych, którzy akceptują i przyjmują tę przyjemną służebność, oraz tych, którzy decydują się jej oprzeć. Opór w tym przypadku nie przybiera formy otwartego buntu lub gwałtownego protestu, ale raczej odmowy bycia kontrolowanym przez własne impulsy i pragnienia. Prawdziwa rewolucja może polegać na nauczeniu się mówienia nie temu, co nas rozprasza, a tak temu, co naprawdę nas wzmacnia. Frederick Douglass, były niewolnik i dziewiętnastowieczny aktywista, powiedział kiedyś: kiedy niewolnik staje się szczęśliwym niewolnikiem, skutecznie wyrzeka się wszystkiego, co czyni go człowiekiem. To zdanie jest echem głównego przesłania Huxleya. Najgorszą formą niewolnictwa nie jest ta narzucona siłą, ale ta, którą jednostka dobrowolnie przyjmuje, nie zdając sobie sprawy, że w tym procesie straciła coś istotnego. Pozostaje zatem pytanie, czy jesteśmy świadomi łańcuchów, które nas wiążą, czy też nauczyliśmy się je kochać? Jeśli ten film pomógł ci spojrzeć na sprawę inaczej, jeśli przyniósł ci refleksję, która sprawiła, że w jakiś sposób ewoluowałeś, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał. Pomoże mi to w dalszym dostarczaniu treści prowokujących do myślenia i zadawania pytań. A jeśli chcesz wnieść jeszcze większy wkład w kanał, rozważ wysłanie Valeu de me w dowolnej kwocie. Jeśli ta wiadomość poprawiła Twój dzień, skłoniła Cię do refleksji lub ewoluowała jako osoba, może to być sposób na odwdzięczenie się. Do zobaczenia w następnym filmie.